W dniu dzisiejszym na terenie Zakładu Karnego w Malborku odbywają się ćwiczenia ochronne. Ćwiczenia takie odbywają się co roku cyklicznie. One odbywają się po to, aby szkolić profesjonalizm funkcjonariuszy, którzy w sytuacjach kryzysowych powinni interweniować szybko i skutecznie. Ćwiczenia takie odbywają się we współpracy tutaj, doskonaleniu również wzajemnej współpracy ze służbami takimi jak policja i straż pożarna i rzeczywiście w dniu dzisiejszym zarówno poza obrębem zakładu karnego, jak i na terenie jednostki z tymi służbami współpracujemy. Policja pomagała w interwencji poza obrębem zakładu karnego, natomiast straż pożarna interweniuje na terenie jednostki, tak aby szybko i skutecznie zażegnać wszelkie zagrożenia.
No właśnie, jest straż pożarna, czyli jest zarzewie ognia. Jak, jak, jakie działania straż pożarna podejmuje właśnie na terenie zakładu karnego?
Jeżeli zdarzają się jakiekolwiek sytuacje związane z wznieceniem pożaru czy, czy sytuacji pożarowej, w każdym takim przypadku służba więzienna powiadamia o tym straż pożarną, która interweniuje i podejmuje stosowne czynności na terenie jednostki.
Jakie są największe wyzwania w tego typu e, zdarzeniach? Jakie działania, jakie procedury obejmują właśnie zakład karny? Jak wiemy, jest to obiekt chroniony, coś dzieje się niebezpiecznego przy samych murach e, właśnie e, zakładu karnego. Jaka jest procedura? Widzieliśmy, że chociażby zostały zamknięte dookoła praktycznie wszystkie drogi i przejścia dla pieszych.
Dlatego właśnie funkcjonariusze szkolą się w tego rodzaju przedsięwzięciach, aby szybko i skutecznie niwelować wszelkie zagrożenia, ale też również w sposób taki, aby zabezpieczyć porządek i bezpieczeństwo zarówno na terenie zakładu karnego, jak i również terenie przylegającym do jednostki we współpracy ze stosownymi służbami.
Pani rzecznik, ćwiczenia dzisiaj, ale na pewno po tym wszystkim będą sporządzone jakieś wnioski, jak wygląda właśnie późniejsza praca nad analizą tego wszystkiego, czy faktycznie wszystko poszło zgodnie z procedurą.
Na tym właśnie polegają tego rodzaju ćwiczenia, aby wszelkie ewentualne niedociągnięcia niwelować i aby się one w przyszłości więcej nie powtórzyły.
To jest praca nad tym, żeby te zachowania, te procedury już były takie instynktowne, odruchowe tak naprawdę wśród funkcjonariuszy?
Jak najbardziej to może, mogę podkreślić, bo zależy nam na tym, aby funkcjonariusze służby więziennej byli jak najbardziej profesjonalni w tym, co robią na co dzień i tak, aby potrafili szybko i skutecznie odpowiednio zareagować w sytuacji kryzysu.